Jurassic World Evolution trzy to już kolejna odsłona serii Evolution od Frontier Developments, a jej premiera ma mieć miejsce już dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gra ta wyjść ma na takie platformy jak Steam, Epic Games, PlayStation pięć czy Xbox Series. Oprócz edycji podstawowej, która aktualnie na Steamie kosztuje dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, ma również ukazać się specjalna edycja Deluxe, która będzie o siedemdziesiąt złotych droższa, a która różni się czterema kompletnie nowymi gatunkami dinozaurów, nowym skinem dla Mozazaura, nowymi skórkami dla pojazdu A T V oraz pięćdziesięcioma trzema kompletnie nowymi elementami scenerii. W grze pojawią się również płcie dinozaurów, dzięki czemu te będą miały możliwość rozmnażania się. Zarówno samce, jak i samice będą się od siebie różnić. Dla przykładu samiec Triceratopsa będzie mieć znacznie większą kryzę niż samica. Co za tym idzie, w grze pojawią się również małe dinozaury, które będą miały realistyczny cykl rozwoju. Oznacza to, że wraz z wiekiem młode dinozaury będą stawały się coraz większe, aż osiągną dojrzały wiek. Bardzo przypomina mi to system z The Isle, gdzie to zaczynamy rozgrywkę jako młody dinozaur, po czym po jakimś czasie rozgrywki stajemy się coraz więksi, aż osiągamy sto procent dojrzałości. W podstawowej grze ma pojawić się ponad osiemdziesiąt wymarłych stworzeń, z czego aż siedemdziesiąt pięć ma mieć opcję posiadania młodych i rozmnażania się. A teraz na ekranie widzicie wszystkie potwierdzone gatunki dinozaurów i nie tylko ich. Jeśli chodzi o nowe mechaniki budowania i rozbudowy terenu, w grze ma pojawić się system głębokości wody, który polegać będzie na tym, że sami będziemy mogli ustawić głębokość danego zbiornika wodnego, co będzie pozwalać niektórym z naszych dinozaurów, jak na przykład Spinozaurowi czy Pyroraptorowi, pływać w wodzie. Pozwoli nam to tworzyć realistyczniejsze jeziora czy rzeki. W Jurassic World Evolution trzy ma pojawić się również opcja tworzenia wodospadów i klifów oraz bardziej precyzyjna kontrola wysokości i kształtu terenu. Dzięki temu będziemy mogli tworzyć pięknie wyglądające obszary skaliste oraz łuki skalne. Wiemy również, że elementy ozdobne będą mogły łączyć się razem z naturalnym terenem, co pozwoli nam ograniczyć do minimum sztucznie wyglądające przejścia. W grze pojawi się również mechanika określonego kształtowania, która ma sprawić, że przeróżne gatunki zwierząt będą wymagać od nas konkretnego ukształtowania terenu. W grze ma pojawić się również kompletnie nowy system bezpieczeństwa, mają zostać na przykład dodane kamery oraz ulepszony zostanie system ogrodzeń i reagowania na ucieczki. Dinozaury mają być znacznie bardziej nieprzewidywalne, a gracze będą mieli znacznie bardziej urozmaicone sposoby reagowania. W grze ma pojawić się również pojazd A T V, którym zapewne będziemy mogli naprawiać zepsute budynki i ogrodzenia. Wiemy również o tym, że w grze pojawić się ma coś w rodzaju workshopu, a ma on działać tak, że gracze będą mogli tworzyć swoje własne budynki, po czym udostępniać je innym graczom grającym na tej samej bądź innej platformie.
Daje to ogromne pole do popisu oraz ogrom ciekawych możliwości realizowania własnych pomysłów odnośnie budowli. Jeśli chodzi o tryby, jakie mają pojawić się w grze, to tajemnicą nie jest to, że znów dostaniemy fabularną kampanię. No, tym razem ma być znacznie bardziej rozbudowana i dłuższa w porównaniu do tej z drugiej części. I ma być znacznie bardziej podobna do kampanii znanej nam z jedynki, która to mogła zapewnić nam frajdę i zabawę na co najmniej kilkanaście godzin. Kampania rozgrywać ma się między wieloma różnymi krajami, które oprócz wyglądem będą się od siebie różnić klimatem oraz unikatowymi wyzwaniami. W grze mają pojawić się takie lokacje jak Montana, Hawaje oraz moja póki co ulubiona, czyli Japonia, która wygląda po prostu pięknie. Oprócz tego powróci do nas tryb Sandbox, w którym to będziemy mogli tworzyć swój własny park bez jakichkolwiek ograniczeń. I nie oszukujmy się, wszyscy dobrze wiemy, że to właśnie sandboxy są głównymi atrakcjami tych gier. Poza tym powróci do nas tryb wyzwania, który polega na tym, że od zera musimy zbudować swój własny park i osiągnąć określoną liczbę gwiazdek pod pewnymi warunkami, jak na przykład zakaz wykorzystywania mięsożernych gatunków i tym podobne. Jeśli chodzi o dodatki, czyli tak zwane D L C, które będą mogły urozmaicić nam naszą rozgrywkę, to póki co nie mamy na ich temat żadnych oficjalnych informacji. Ale stop, jeszcze zanim przejdziemy dalej, chciałbym zaprosić Was na mojego Discorda Dinozaury REXIA, którego ostatnio staram się ożywić, więc jeśli szukacie osób do pogadania na temat Jurassic World i nie tylko Jurassic World, to serdecznie zapraszam. Link jest w opisie. Wielką zagadką raczej nie jest to, że prawdopodobnie ujrzymy D L C Jurassic World Rebirth, które sprawi, że w naszej grze pojawią się gatunki znane nam z najnowszego filmu z serii. Oraz zapewne kompletnie nowe skiny do dinozaurów, jak na przykład dla Tyranozaura czy Velociraptora. Zapewne takie D L C dodałoby do gry również D-Rexa oraz Mutadona, czyli mutanty, które pojawiły się w najnowszym filmie z serii. Poza tym prawdopodobne jest D L C Jurassic World Chaos Theory, a jeśli chodzi o inne, naprawdę nie mam pojęcia, o czym mogłyby one być. Osobiście chciałem D L C w klimacie Return to Jurassic Park z pierwszej gry, które byłoby przesiąknięte klimatem oryginalnego filmu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Z innych informacji to wiemy też, jak wyglądać będzie main menu do Jurassic World Evolution trzy, a prezentuje się ono następująco. Jest ono bardzo podobne do tego, które widzieliśmy w pierwszej odsłonie serii oraz prezentuje się naprawdę pięknie. Możemy na nim ujrzeć dwa leżące obok siebie triceratopsy, zapewne samca i samicę, oraz w tle przy wodopoju dwa parazaurolofy, Nasutoceratopsa oraz Edmontozaura. Poza tym na YouTubie od jakiegoś czasu możemy ujrzeć już gameplay z Jurassic World Evolution trzy, A to za sprawą tego, że demo gry zostało udostępnione niektórym youtuberom w celach marketingu, aby ci mogli przeterminowo zagrać we fragmenty tej gry. Samo demo trwa lekko ponad godzinę i rozgrywa się w aż dwóch lokacjach, z czego jedna to swoisty samouczek i ma miejsce na wykopaliskach w Montanie, które to widzieliśmy w pierwszym filmie, a druga to wyspa Kauai w Hawajach. Jako ciekawostkę mogę dodać, że to właśnie tam, na wyspie Kauai, nakręcono oryginalny film Jurassic Park z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Sam gameplay na ten moment prezentuje się naprawdę dobrze i nie mogę mu nic zarzucić. Jeżeli natomiast chcecie sami go zobaczyć, to link do filmu z gameplayem z J W trzy zostawiam wam w opisie tego filmu. Dostaliśmy również intro do Jurassic World Evolution trzy, którego no, niestety wam tutaj nie pokażę. Samo intro bardzo mocno przypomina te, które widzieliśmy w Jurassic World Evolution dwa i trwa lekko ponad minutę. A zobaczyć w nim możemy sceny z Jurassic World Fallen Kingdom, a dokładniej scenę, kiedy to podczas ucieczki przed wulkanem tyranozaur atakuje i zabija Carnotaura, oraz scenę ze sprzedaży dinozaurów w posiadłości Lockwooda, gdzie to wystawiony zostaje ankylozaur, a także sceny z Jurassic World Dominion, kiedy to Rexy spotyka się wraz z Buckiem i Doe w Dolinie Biosyn na samym końcu filmu. Standardowo w tle możemy usłyszeć głos Jeffa Goldbluma, który wcielił się w serii filmowej w Iana Malcolma. Osobiście nie mogę się doczekać tej gry i aż w końcu w nią odpalę. Jestem niemalże pewny, że będzie to najlepsza odsłona serii Evolution i wszystko na to póki co wskazuje. Tymczasem to było na tyle. Jeśli dotrwaliście do końca i film wam się spodobał, to bardzo was proszę, zostawcie coś po sobie. Tymczasem trzymajcie się, pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.